Cześć, spotykamy się dzisiaj przy pryzmie kompostu. Wiosna to czas, gdy zasilamy nasze rośliny, w tym również nawozami naturalnymi typu kompost. Ja jestem przy moim kompoście, już trochę go ubyło i w tym odcinku pokażę Ci najprostszą, najszybszą, całkiem łatwą i niekoniecznie męczącą, jak niektórzy twierdzą, metodę na osiewanie kompostu. Kompost, czyli czarne złoto ogrodników, wykorzystywany do drzewek, do krzewów liściastych, iglastych, pod kwiatki, pod warzywa, do tunelu. Praktycznie wszędzie możemy ten kompost wykorzystać. Ale jak widzisz, jest tutaj w nim również materia, która jeszcze rozłożona w stu procentach nie została. Nie powstało to nasze czarne złoto, o które nam właśnie chodzi, tylko mamy tutaj jakieś takie badyle, to jest jeszcze nierozłożone. Ludzie do tego różnie podchodzą. Niektórzy robią tak, że po prostu co im się na łopatę nabierze, no to to zgarniają i to potem sobie rozsypują. Ale czy wyobrażacie sobie wysypać coś takiego pod jakieś ładne kwiaty albo ewentualnie pod y, nawet drzewka owocowe? No bo ja sobie tego nie wyobrażam. To po prostu będzie wyglądało nieestetycznie, a można to odseparować w prosty sposób po to, żeby dać temu czas, niech to się dalej rozkłada. Zatem startujemy. Do osiewania naszego kompostu będziemy potrzebować dosłownie trzech elementów. Pierwsze, czyli jakieś naczynie, które po prostu będzie zbierać nam już przesiany kompost. W moim przypadku będzie to taczka budowlana i coś, co ten kompost będzie osiewało. Bardzo dobrze do tego celu sprawdza się taka skrzynka, w jakiej czasami możemy przechowywać na przykład warzywa, owoce, szczególnie jabłka, ewentualnie do jakichś innych gospodarczych celów taką skrzynkę wykorzystujemy. No i oczywiście łopata, no bo czymś ten kompost będziemy musieli nabrać. Dobrze, ja się jeszcze uzbroję tylko w rękawiczki i sypiemy kompost do skrzynki. Ja sypię dwie łopaty, nie ma sensu więcej, też żeby się nie przydźwigać. O, i druga łopata już znalazła się w skrzynce i siejemy.
Chwila, moment i gotowe. Też nie jest to bardzo męczące, praktycznie nie zmęczyło mnie to w ogóle. Dlatego istotne jest, żeby nie wrzucać bardzo dużo na jeden raz. No i cóż, zobaczcie, mamy tutaj całą naszą materię, która jest jeszcze nierozłożona. Trafiają się również jakieś kamyczki, od razu możemy je sobie odseparować. Pecyny można rozbić, ewentualnie dalej wrzucić na kompost. No ale też trafiają się, jak widzicie, nieproszeni goście. Także osiewanie kompostu jest bardzo istotne, ponieważ oprócz tego, że mamy czystą materię, która już w takiej postaci praktycznie może zostać wykorzystana, no to jeszcze pozbywamy się, chodź tutaj, nie uciekaj. O, jaki uparty. Muszę go przerzucić przez oczko siatki. Pozbywamy się takich oto nieciekawych, nieproszonych gości. I jeszcze jedną porcję sobie zrobimy. Też wrzucę dwie łopaty. Nie ma sensu konstruować jakichś dziwnych wynalazków, jeżeli tego kompostu masz niedużo, to z powodzeniem taka skrzynka, taczka i naprawdę to daje radę. No tutaj akurat trafiło mi się nieco więcej pecyn. Od razu je sobie porozbijam, te większe. Tutaj na szczęście, a nie, jednak jest jedna larwa. Już myślałem, że jest czysto. Już jej nie ma. Kamyczek, od razu można się go pozbyć. Kawałek folii, też to później wyrzucę. No, elegancko jest kompost przesiany.
Taczka prawie pełna, jadę za chwilę rozsypać to pod drzewka owocowe. No i korzystając z okazji, że mamy temat kompostu, niedługo również będziemy przecinać nasze krzewy iglaste, różne różniste, które mamy w naszych ogrodach. No to jeszcze taki pomysł, że jest to również dobry moment na to, żeby założyć w swoim ogrodzie drugi kompostownik. Kompostownik, w którym będziesz składował tylko i wyłącznie materię pochodzenia iglastego. Taki kompost będzie nieco bardziej kwaśny, no i na pewno Twoje iglaki również będą z niego zadowolone, gdy po rozłożeniu podsypiesz nim ziemię wokół nich. Z mojej strony jest to wszystko. Ja Wam dziękuję, że byliście i zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!